W Wiedniu dwunastolatka została zgwałcona przez 19 imigrantów.
W Wiedniu doszło do szokującego przestępstwa, w którym 12-letnia dziewczynka była wielokrotnie gwałcona przez grupę 19 migrantów. Jak podaje RMX, pierwszy z oskarżonych, 17-letni Syryjczyk o imieniu Ahmad, został uniewinniony, mimo że przyznał się do winy. Sąd uznał, że brak jest wystarczających dowodów na brak zgody dziewczynki. Ahmad, opuszczając salę sądową, wręczył dziewczynce 100 euro jako gest dobrej woli. Według RMX Mia, bo tak nazywa się ofiara, twierdzi, że Ahmad zmusił ją do czynności seksualnych, a następnie wraz z innymi migrantami wielokrotnie ją gwałcił. Zostało to zarejestrowane na nagraniach. Migranci mieli wykorzystywać nagrania z przestępstw, do których doszło między lutym a czerwcem 2023 roku w formie szantażu, aby zmusić dziewczynkę do dalszych kontaktów seksualnych. Często dochodziło do nich kilka razy w tygodniu, podaje prasa. Sprawa wywołała ogromne poruszenie w społeczeństwie, a dyskusje na temat imigracji, przestępczości i systemu prawnego zdominowały media społecznościowe.
Ja mam do was ogromną prośbę, kochani. Chciałbym poznać wasze zdanie. Co powinno się zrobić z takimi ludźmi? Jaką karę wymierzylibyście takiemu <clears throat> imigrantowi? Chętnie poczytam wasze komentarze. Naprawdę jestem bardzo ciekaw. I co byście zrobili na przykład jako rodzic takiej dwunastolatki? Bo chyba jej rodzice nie zrobili nic.